Hej! Jeśli kliknęliście w ten film, to pewnie jest szansa, że zmagacie się z zastojem czytelniczym. No więc nie wiem, czy wy się zmagacie, ale ja się z nim zmagałem, to znaczy byłem w takim właśnie stanie zastoju czytelniczego przez, no myślę, że przynajmniej rok, ale raczej nawet chyba dłużej. W każdym razie, no, był to taki okres, w którym czytałem o wiele mniej niż wcześniej. Nie do końca wiedziałem, czemu czytam o wiele mniej, no ale na pewno czytanie sprawi- nie sprawiało mi takiej frajdy i nie miałem takiej motywacji do tego, żeby tak, wiecie, pożerać książki, nie? No więc w takim stanie byłem, ale niedawno udało mi się z niego wyjść, to znaczy wrócić właśnie do takiego mm, do takiego stanu w życiu, w którym e, można by powiedzieć właśnie, że pożeram książki, znaczy, że czytam po prostu dużo więcej i sprawia mi to bardzo dużą frajdę. No i jak to się stało? Właśnie o tym chciałbym teraz tutaj e, krótko opowiedzieć, żeby być może kogoś, kto byłby w podobnej sytuacji, zainspirować um, do tego, żeby z niej wyjść. No i też wiecie, to tak w ramach jakiegoś disclaimera, to nie jest tak, że to jest złe, że się czyta mało, nie? No można w ogóle nie czytać, to też jest spoko. Po prostu chodzi o to, że ja czytać lubię i lubiłem kiedyś bardzo i trochę mi tego brakowało, ale jakoś nie mogłem e, tak wrócić na te tory czytelnicze. I o to, o to tutaj mi chodzi, żeby może komuś dać inspirację do tego, żeby właśnie na takie tory wrócić, jeżeli byłby w podobnej sytuacji. No, no więc y, zaczęło się od tego, że jakieś chyba półtora miesiąca temu, coś takiego, mm, rozmawiałem o, o czymś, chyba no, no, o czymś o książkach z, z Natalią, z moją dziewczyną, no i ona w pewnym momencie zasugerowała mi, że ja w zasadzie nie czytam fikcji, w sensie, że bardzo mało czytam fikcji albo prawie w ogóle. No i w tamtym momencie moja reakcja była raczej taka, że no faktycznie, w sensie czytam mało, ale chyba nie tak, że wcale. Um, zdarza mi się, no ale chyba rzeczywiście większą przyjemność mam z czytania takich rzeczy z um, no, zakresu literatury faktu. Jakieś takie reportaże, e, popularno-naukowe książki mm, i tak dalej. No i um, no, jakby ta rozmowa się odbyła e, i później za jakiś czas czytałem książkę Czterogodzinny tydzień pracy Tima Ferrissa i tam w pewnym momencie ten autor sugeruje, żeby w życiu ogólnie mieć dwie książki czytane równolegle, przynajmniej dwie, ale żeby czytać maksymalnie jedną właśnie z zakresu takiej literatury faktu, jakąś taką mm, właśnie niefikcyjną książkę, z której, na której trzeba się skupić, żeby tam przyswoić z niej jakąś wiedzę. A, no i drugą, przynajmniej właśnie jedną książkę, taką fabularną, fikcyjną, e, którą czytamy po prostu dla rozrywki i dla relaksu. Na przykład tak, wiecie, żeby sobie poczytać przed snem czy coś takiego. No i ja wtedy, jak to przeczytałem, to tak e, chwilę się nad tym zastanowiłem i pomyślałem, że rzeczywiście to jest całkiem spoko pomysł, bo ja ogólnie raczej miałem takie zdanie, że nie chcę zaczynać więcej niż jednej książki, nieważne jakiej, naraz, bo jak tak zrobię, to już w ogóle się pogubię w tym, e, którą książkę mam czytać i nie będę żadnych książek kończył. No i już w ogóle wypadnę z tego czytelniczego świata wtedy, nie? No i po tym przemyśleniu właśnie, że może jednak fajnie mieć z takich różnych typów książki czytane równolegle, postanowiłem, że spróbuję. No i sięgnąłem właśnie po jakąś książkę, no bo tamta książka była właśnie tą, powiedzmy, aktualnie czytaną przeze mnie literaturą faktu, niefikcyjną książką. No i postanowiłem sięgnąć po jakąś fikcję. Wtedy trafiłem na taką książkę Wyznania Kanae Minato. Nie wiem, czy poprawnie wymawiam tutaj nazwisko tej autorki, ale no jest ona japońską autorką, więc mogłem przekręcić. No i ta książka mnie wciągnęła, bo no tam jest dużo, dużo się dzieje w tej książce, dużo jest zwrotów. Nawet nie powiedziałbym, że zwrotów akcji, tylko zwrotów perspektywy. Tam poznajemy różne perspektywy bohaterów i to jest takie właśnie niesamowite odkrywanie pewnych tajemnic w ten sposób tam w tej książce. Ale no nic więcej nie zdradzając, to no jest ona bardzo wciągająca, ale przy okazji też jest nie za długa, no więc przeczytałem ją, nie wiem, chyba w trzy wieczory, coś takiego. Dosyć szybko w każdym razie. No i um, wtedy już jakby byłem wciągnięty, myślałem sobie, fajnie, fajnie, fajnie tak poczytać i wtedy jakby rzeczywiście uznałem, że czytanie równolegle dwóch książek, jeżeli one są z różnych typów, z różnych światów książkowych, jest spoko. I rzeczywiście, że może się sprawdzić. No więc poszedłem dalej tym tropem. Zacząłem szukać jakiejś innej fikcji do czytania i tak trafiłem na trylogię o Wayward Pines Blake'a Croucha. To jest trzecia część tej trylogii. Dwie pierwsze czytałem na y, czytniku, więc ich tutaj nie mam. Mm.
I no, te książki wciągnęły mnie bardzo. <laughs> Um, jak się okazało, w ogóle ta trzecia część wyszła niedawno, także jej nie mogłem przeczytać na czytniku, bo tamte dwie pierwsze książki przeczytałem e, w zasadzie ciągiem, um, czytając je na, na czytniku. I no, ta książka jest super wciągająca, ale za dużo o niej nie można powiedzieć, bo każdy spoiler może jej um, mocno zaszkodzić, więc y, powiem tyle, że jak ktoś y, oglądał serial Twin Peaks przynajmniej trochę i podobał mu się klimat tego serialu, to ta książka jest na pewno dla niego. Mm, a w innych wypadkach to nie wiem, ale myślę, że i tak warto, bo jest naprawdę to super przygoda. No i kiedy tą trzecią książkę, bo zamówiłem ją papierową, bo nie mogłem jej właśnie dostać na czytnik jeszcze, to kiedy dostałem ją, tą zamówio- tę zamówioną książkę, to y, wróciła do mnie ta taka iskierka i to takie jaranie się tym, że ma się nową książkę, którą bardzo chce się przeczytać. I to takie, ten stan, w którym po prostu nie mogę się doczekać, żeby usiąść i zacząć czytać. No więc wtedy właśnie zdałem sobie sprawę, że wróciło do mnie to bycie w takim ciągu czytelniczym i teraz jakby już po tych czterech przeczytanych książkach właśnie zacząłem piątą i od tego tygodnia tak naprawdę, no nie, no to tam tydzień z kawałkiem, niecałych dwóch tygodni w każdym razie przeczytałem już cztery i trochę książki, a więc dużo więcej niż w poprzednim tym okresie, nie wiem, roku. W sensie być może w roku przeczytałem cztery, ale chodzi o to, że wiecie, tak gęstość książek w tym ostatnim okresie u mnie w życiu była dużo większa. No i właśnie yy, odkryłem, znaczy zdałem sobie sprawę, że rzeczywiście to była prawda, że ja nie czytałem fikcji i być może dlatego właśnie też nie czytałem tak dużo jak kiedyś, bo jak sobie o tym pomyślałem, to kiedyś, szczególnie jak byłem młodszy, to głównie czytałem fikcję i to taką fikcję, która mnie wciągała. Um, no i dlatego też czytałem bardzo dużo. No i myślę, że właśnie taki powrót do fikcji to może być dobra droga do wyjścia z takiego zastoju czytelniczego dla osób, które byłyby w podobnej sytuacji jak ja. A więc może, może kogoś to właśnie do tego zainspiruje. No i jakbyście szukali jakichś książek fikcyjnych, które mogą być wciągające i którymi łatwo z takiego zastoju wyjść, to właśnie te, te o których powiedziałem, są na pewno super.
Ale też, bo właśnie jak um, dostałem tę książkę, w sensie i czekałem na to, żeby tylko usiąść i zacząć ją czytać, to przypomniałem sobie, że miałem podobną, podobny moment przez chwilę w zeszłym roku, um, kiedy byłem w, w księgarni i zobaczyłem, że jest nowa część serii, e, którą czytałem, jak byłem młodszy. Felix Netinika. I wtedy, no pomimo, że jakby, no pomyślałem po prostu, że o, ciekawe w sumie, co tam się, e, jak, jak dalej poszła ta historia i w ogóle. I um, wydaje mi się, że przeskoczyłem też jakieś tam książki w tej serii po drodze do tej, ale no nieważne. W każdym razie stwierdziłem, o, spróbuję, sprawdzę. No i wtedy rzeczywiście też poczułem trochę tę ekscytację, jaką miałem, jak czytałem tę serię, jak byłem młodszy. Mm, właśnie to takie wyczekiwanie na to, żeby móc przeczytać, usiąść i poczytać książkę. No i no wiadomo, to było trochę inne doświadczenie, bo z innej perspektywy patrzy się na tę tę historię, nie do końca jest się um, grupą docelową już teraz y, takiej literatury, ale nadal to może być super przygoda i nadal to może być y, bardzo mm, przyjemne do czytania. No, więc myślę, że taki powrót do serii, którą czytaliście kiedyś, jak byliście młodsi i która was bardzo wciągnęła, to też może być dobra droga do tego. Więc też mogę to polecić. No tutaj jakby też myślę, że warto dodać, bo może ktoś potrzebuje tego usłyszeć, że e, tak, no to, to, to jest literatura młodzieżowa, ale no nadal jak się nie jest młodzieżą, tylko jest się już trochę starszym, to też można ją czytać i też można e, dobrze się bawić czytając ją. To jest w porządku. <laughs> Jakby co. W sensie, no, można czytać takie książki, jakie sprawiają nam frajdę i tyle, nie? I to jest spoko. No. Mm, to chyba tyle, co chciałem tutaj powiedzieć. Yy. A, no mogę jeszcze tylko powiedzieć, że jakby no nie wszystkie książki muszą sprawiać frajdę i w ogóle, ale no w tym filmie chodziło mi właśnie o takie pokazanie yy, czy opowiedzenie o tej mojej yy, krótkiej ostatnio drodze, yy, którą przebyłem do tego, żeby yy, znowu wzbudzić w sobie tę taką iskierkę podjarania czytaniem książek. Także o tym chciałem opowiedzieć i tym się podzielić. No i, i w sumie chyba tyle. Już yy, nic tu więcej po mnie, także do zobaczenia. Na razie.